Czy kiedykolwiek myślałeś o połączeniu nowoczesnej technologii z ochroną środowiska?
Brzmi intrygująco. Masz na myśli jakieś konkretne rozwiązanie?
Tak, jest firma, no wiesz, ekohouse.
Aha, znam.
Oferują innowacyjne oczyszczalnie ścieków.
Oczyszczalnie ścieków? To nie brzmi jak coś ekscytującego.
Ale właśnie jest. Zapewniają kompleksową obsługę od A do Z.
Serio?
Pomagają z dokumentacją, projektem i nawet dofinansowaniem.
To naprawdę imponujące. A jak z dostępnością ich usług?
Dokładnie. Działają na terenie całej Polski, więc niezależnie gdzie mieszkasz, możesz skorzystać.
Świetnie. Co wyróżnia ich technologię?
Wykorzystują technologię osadu czynnego, jedną z najefektywniejszych metod oczyszczania ścieków.
Osadu czynnego? Możesz to wyjaśnić?
Jasne, to proces, gdzie mikroorganizmy rozkładają zanieczyszczenia. To ekologiczne i skuteczne.
Rozumiem. A jakie mają modele dla domów?
Na przykład VH6 Premium dla 2-6 osób, idealny dla rodzin.
To praktyczne.
Sześciokomorowa oczyszczalnia.
A jak z codziennym użytkowaniem?
Są bezwonne i niezawodne dzięki natychmiastowemu napowietrzaniu ścieków.
To ważne.
Brak fermentacji beztlenowej.
Ale czy naprawdę nie ma żadnych zapachów? Ciężko w to uwierzyć.
Rozumiem wątpliwości, ale technologia to gwarantuje. Do tego prosta konstrukcja oznacza niskie koszty serwisu.
Jeśli tak mówisz, to zdecydowanie plus. A co z ich renomą?
Zgadza się. Zostali trzykrotnie nagrodzeni Złotym Laurem Konsumenta. To potwierdza ich jakość.
Imponujące. A co z opcjami finansowania?
Oferują elastyczne opcje, nawet raty 0%.
To świetnie.
Można też uzyskać indywidualną wycenę.
Myślę, że warto to rozważyć. Jak można się z nimi skontaktować?
Zdecydowanie. Wystarczy odwiedzić ich stronę internetową. Tam są wszystkie szczegóły oferty.
Okej. Dzięki za podzielenie się tym, to naprawdę cenne informacje.
Nie ma sprawy. Cieszę się, że mogłem pomóc.
Tak,
Ekologia i oszczędności idą tu w parze.
dokładnie. To ważne dla nas wszystkich.
Zgadza się. Inwestując w takie rozwiązania, dbamy o przyszłość.
Mhm. Dobrze powiedziane. Dziękuję za ciekawą rozmowę.
Również dziękuję. Do usłyszenia następnym razem.